Wake up at 7 a.m. Time to go to work again. Put up with the boss's shit. Didn't no money, I fucking quit. This job sucks. It makes me money, but not enough. This job sucks. The rent is due, so I guess I'm stuck. This job sucks. Sucks so much I wanna give it up. I'm ready for retirement. Save half the money I spend. Now I'm looking for a better way. Bring home an honest day's pay. This job sucks. It makes me
Widziałeś, Robert, nie? Ja tu wiosłuję, powiedz, weź za moje wiosełko, zobacz.
Się wiosłuje?
Co byś mi doradził, nie? Co byś mi doradził, żeby, no żeby jeszcze być, wiesz, no szybciej wiosłować, więcej siły?
Sobie doradzić? Szybciej ja ci powiem, że to jest za lekko. Musisz ciężarów w środku dołożyć.
O, a co z barkami?
Albo tak, ale do trenowania, rozumiesz?
A.
Tutaj dołożymy ciężaru i później na mickę, tak.
Pomysł dobry.
Zapompuje się, a później jak to weźmiesz, to w ogóle nie będziesz czuł. Rozumiesz, o co chodzi?
Żeby wiosło trzymać w ręce, jo.
No tak, tak. A na plecy to też. Tu opnąć trzeba, ciężary nałożyć na to i na plecy. Napierdalać hardkorowo.
No to...
Później na barki też. I to wiesz.
Robert, jakie ćwiczenia byś doradził na Marka na siłowni? Marek zmienił dystans z 500 na 200 metrów. Teraz zamierza pływać bardzo szybko, bardzo krótko. 30 parę sekund zamierza wiosłować. Musi mieć hardkorowo siłę i ma nie być lipy. No, co mu doradzisz?
Co doradzisz najpierw?
Jakie ćwiczenia? Plecy, przede wszystkim plecy, u niego najważniejsze i biceps.
No słuchaj, ćwiczenia to ćwiczenia. Najpierw trzeba stejki wpierdalać.
O!
Słuchaj, czyje stejki?
Żeby mieć siłę.
Czyje stejki?
I jem stejki, jem, ale nie wiem czy...
Chyba za rzadko. No zobacz, zobacz, zobacz na Roberta bicepsy, a zobacz na swoje. No ale widzisz, no pokażcie swoje bicepsy.
A, to już masz.
Nie no, trochę dobra
Więc Robert
Słuchaj.
odżywkę.
może pokażesz właśnie jakieś dobre ćwiczenia, może pokażesz jakieś tam parę fajnych ćwiczeń, nie, właśnie na plecki i...
No to chodź, pójdziemy na siłownię hardkorowo trochę. Potrzebujesz plecy napakować, nie?
No bo takie ruchy widziałeś, nie? Jakie ruchy.
No to tak, to wszystko na plecy idzie.
Żeby ciągać.
No to weź te gielki tutaj. Tak? Widzisz? I napierdalasz.
This job sucks. The rent is Do, so I guess I'm stuck.
Przeciwniki, musicie się patrzeć i się bać, bo Marek przyjdzie i będzie koniec dla wszystkich. Także pamiętajcie, to nie ma żadnej lipy.
Od dziś będzie hardkorowo. Bójcie się. Piona.
Siła jest.